Ogólnie tak jest zorganizowana Dania, co nie, Niuniu? Powiedz. Tak. Nawet w dużym mieście można znaleźć takie super miejsca, gdzie można odpocząć. No, idziemy. Dziuba, gdzie ty znowuż mi tam? Coś ty tam znowuż wyczuła. Chodź, Lila, ja tam nie idę. Zapomnij. Chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź. Ja tutaj idę. No już, szybciucho, wracaj. Idziemy naprzód, dzidziuś. Super. Super to robisz. Tak się trzeba trzymać mnie. Tak, i nie wracamy. Tylko brniemy do przodu i idziemy. Tak, i tylko idziemy do przodu. No i krówek nie ma, co nie? Raz tutaj byłyśmy, to były krówki, a teraz nie ma. Chyba że gdzieś się tam pochowały na tych polach tutaj. Spore pole, ale zwierząt nie widać. Dobra, idziemy dalej, kochana. Idziemy. No tak. Dawaj, idź, idź, idź naprzód. Coś mi się zdaje, ty czujesz tutaj zwierzaki. Tak. Ja wiem, że ty czujesz inne zwierzęta tutaj. No. Ojeju, i co to poleciało tam, widziałaś? Och jeju. Duży ptasior poleciał, co nie? Zobacz, są kaczuchy. No są kaczuszki, widziałaś? Niunia, czy ty to widziałaś? Kaczuchy sobie popłynęły. Płyną tam. No. Chodź, idziemy dalej, tak? Nie będziemy ganiać. Powiedz, my jesteśmy grzeczne. My nie ganiamy ogólnie. Co nie? Tak. Czasami mi się tylko zdarzy, że instynkt silniejszy mam, co nie? Że instynkt jest silniejszy ode mnie, tak. Ale to naprawdę rzadko nam się zdarza.